Szanowny Panie Radny Wojewódzki, Panie Pośle, drodzy samorządowcy, drodzy mieszkańcy, wszyscy zgromadzeni na rynku Królewsko, Królewsko-Górniczego miasta Bochnia. W imieniu Władysława Kosiniaka-Kamysza, prezesa Polskiego Stronnictwa Ludowego, posła na Sejm Rzeczypospolitej, pozwolę sobie odczytać okolicznościowy adres. Szanowny Panie Starosto, szanowni mieszkańcy powiatu bocheńskiego. Narodowe Święto Niepodległości jest jednym z naszych najpiękniejszych świąt patriotycznych. jedenastego listopada manifestujemy dumę z Polski, z biało-czerwonej flagi, która powiewa w tak wielu miejscach, oraz z faktu bycia Polakami. Celebrujemy dzisiaj liczne dokonania i sukcesy, ale przede wszystkim pielęgnujemy pamięć i oddajemy hołd bohaterom, którzy na przestrzeni wieku walczyli o niepodległość naszej ojczyzny, o jej byt i pozycję na arenie międzynarodowej. Wspomnienie ich dokonań, trudu, heroizmu i patriotyzmu nie tylko umacnia w nas dumę narodową, ale także buduje wiarę we własne siły i możliwości. Cały czas musimy jednak mieć świadomość, że wolność nie jest dana raz na zawsze. Trzeba pamiętać o przyczynach, które spowodowały, że tak silne i potężne państwo, jakim była pierwsza Rzeczypospolita, zniknęło na bardzo długo z map Europy i świata. Nie wszystko można wytłumaczyć imperialną polityką sąsiednich mocarstw. Polska upadła również przez wewnętrzne podziały, kłótnie, prywatę, stawianie partykularnych interesów ponad interes narodowy. Dzisiaj jesteśmy krajem suwerennym i bezpiecznym, jednak w naszym położeniu geopolitycznym, żyjąc w świecie pełnych licznych zagrożeń, to każdego dnia musimy troszczyć się o umacnianie niepodległego bytu. Jest też szczególnie ważne teraz, kiedy za wschodnią granicą na Ukrainie toczy się wojna. Przyszłość Polski zależy w dużej mierze od nas samych i od tego, w jaki sposób potrafimy korzystać z danej nam wolności. Historia uczy, że Rzeczypospolita wtedy była silna, gdy cały naród był zjednoczony i poczuwał się do odpowiedzialności za dobro wspólne. Serdecznie pozdrawiam wszystkich uczestników Święta Niepodległości w Bochni. Cieszymy się pełnią wolności i razem ją przeżywajmy. Niech to święto jednoczy wszystkich Polaków i wzbudza wyłącznie pozytywne emocje. Gotowość do zgody, pojednawczych gestów oraz wspólne inicjatywy będą najpiękniejszym hołdem dla Rzeczypospolitej. Sztuką jest umierać dla ojczyzny, ale największą sztuką jest dobrze żyć dla niej. Niechaj słowa kardynała Wyszyńskiego pozostaną dla nas istotnym wskazaniem. Szanowni Państwo, tak jeszcze od siebie. Dzisiaj na mszy świętej w wygłoszonym kazaniu kapłan mówił, a zasadniczo zadawał dwa pytania. Czym jest w obecnym czasach, w dwudziestym pierwszym wieku patriotyzm i czy ja, czy Państwo jesteśmy takimi patriotami? Jak to odczuwamy i co dla tego patriotyzmu robimy w sferze społecznej, rodzinnej, zawodowej? Niech to dzisiejsze pytanie tutaj, które usłyszeliśmy w Bazylice, będzie taką rozprawką na dzisiejszy dzień. Dziękuję bardzo.